Cześć, z tej strony Mikaty. Jak widzicie, zagramy w Doors. Tak, zagramy w Doorsy. Doorsy to taka gra, w którą tak na dobrą sprawę najlepiej grać samemu. <laughs> Ale widzę, że już sami nie będziemy. No dobra, niech będzie. Zagramy w kilka osób. Co to są Doorsy, to chyba wszyscy wiedzą. Jest to gra horror. Jak to sobie lubię powiedzieć. Po co mam oglądać horror, skoro mogę zagrać w Doors? No dobra, okej, no to sobie zagramy. No bo co? No bo lubię. Ze mną jest trzech graczy. Zobaczymy, kto pierwszy padnie. Dla tych, co nie wiedzą, w tej grze chodzi o to, że poruszamy się po budynku, po hotelu i przechodzimy przez kolejne drzwi do kolejnych pomieszczeń. No i nie można dać się zabić, a zabić cię może tak naprawdę wszystko. I wszystko chcecie zabić. Standardowo pamiętamy o subskrybowaniu kanału, o łapkach w górę. Będę wdzięczny za cokolwiek. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Weszliśmy do szafy, bo można. Ale po co jedziemy dalej? Dobra. Ja lubię, jestem trochę hardcorem, dlatego gram w tą grę. Jest 23 w nocy, dookoła ciemno. <laughs> Leżę w łóżku. Słuchawki na uszach. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pierwsze pomieszczenia, to tam jest luzik, nic się nie dzieje tak naprawdę. Jazda zaczyna się później. Jazda zaczyna się później, jesteśmy, tutaj jest nasz kumpel, za nami ktoś tam jest. Za oknem pada deszcz, na razie wszyscy jesteśmy w komplecie, zobaczymy, co się stanie potem. Przekraczamy kolejne drzwi, kolejne drzwi, kolejne drzwi, drzwi numer 8. Tu jest dziewiąteczka. Dobrze nam idzie, ok. Dodatkowo zmieniłem sobie jasność ekranu na jak najciemniejszą. Tutaj tego nie widać, ale na telefonie to było na maksa właśnie ciemne, co jeszcze bardziej potęguje wrażenia. Co jeszcze bardziej potęguje wrażenia takie, że jest strasznie.
No ale dobra. Szukamy klucza. Powinien być klucz. Szukamy, szukamy, szukamy. Gdzieś tam w pomieszczeniu gdzieś jest klucz. I my na niego teraz polujemy. Nie mam pojęcia gdzie. Można się schować pod łóżkiem. No bo można. Szukamy dalej. No, gdzie ten klucz jest? No dobra. Na razie nic strasznego nie było. Podejrzewam, że zaraz coś nam wyskoczy. Podejrzewam. O, dobra, znaleźli. Dobra, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Dobra, on się schował w szafie. Po co? Czyżby rush? O ja. Uuu. Uj, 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 uj. To oznacza, że naszej, powiedzmy, że koleżanki już nie ma. Tak. Dziękujemy. Szafy były dwie. Schował się o ten chłopek i schowałem się ja. Dla koleżanki szafy już zabrakło. No, zdarza się. To, co naszło, to jest tak zwany rush. Czyli jak zaczynają migotać światła, to trzeba się schować. Bo jak nie, to się dzieje to, co się dzieje. Drzwi numer 14 też okraszone są kłódką. Czyli co? Szukamy klucza. Gdzie jest klucz? Klucz, gdzie jesteś? Klucz. Klucz potrafi być naprawdę w przeróżnych miejscach i znaleźć go to nie jest taka prosta sprawa. Czasem trzeba się trochę naszukać, wrócić parę razy w to samo miejsce, bo pomimo tego, że szukaliśmy w tym miejscu, to i tak potrafi jednak gdzieś tam skitrany być. Więc co? No więc szukamy. Więc szukamy. Dobra, jest klucz. Kumpel otwiera drzwi numer 14. Jedziemy. Dobrze nam idzie. Naprawdę dobrze nam idzie, nie powiem. Jest super, jest petarda. On chyba chce, żebym pierwszy poszedł. Dobra. Dobra, dobra. A zobaczcie, to jest w ogóle bardzo piękna gra. Ja muszę to przyznać. Jedna z lepiej zrobionych gier w Robloxie. Bardzo mi się podoba, generalnie wielkim fanem jestem, więc zachęcam do grania, chyba że nie lubicie tego typu gier, chyba że się boicie, macie naprawdę koszmary, potem nie możecie spać, to wtedy nawet się za to nie bierzcie, ale w przeciwnym razie zachęcam, naprawdę zachęcam. Gra dla mnie jest super, dla mnie najlepsza.
A teraz skupmy się na szukaniu klucza. Klucz, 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 klucz. Klucz, klucz, klucz. Warto czasem poszukać sobie, co się dzieje tutaj w tych szufladach. Czasem coś tam można znaleźć, a czasem nie. Okej. Jakiś tutaj piękny jest obraz, maszyna do pisania. Tak, kiedyś pisało się na takich maszynach właśnie książki. O, this painting is titled Temple, czyli ten obraz jest zatytułowany Świątynia. Okej. Niech będzie. My szukamy dalej klucza. Klucz. Dalej go nie ma. Przeszukujemy kolejne szuflady. Z reguły powiem wam szczerze, że klucz w szufladach nie jest. Z reguły gdzieś jest położony. No i pewnie tak jest w tym przypadku. Godzina. Okej. Schowamy się pod łóżkiem. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, no gdzie ten klucz jest? Może już? Nie, dalej. No dobra. Ja już naprawdę nie mam pomysłu, gdzie on może być. No w jakimś pomieszczeniu, ale ile można? No można. Szukamy, szukamy, szukamy. Szczerze to trochę liczę na to, że nasz kumpel go znajdzie. No może się uda. Może się uda. Nie no, uda, musi się udać. Ten klucz po prostu musi gdzieś być, to nie ma opcji. Ciekawe, co pierwsze nas zaatakuje. No był rush, ok. Co będzie teraz? Co będzie teraz? Zobaczymy. Przypominam po raz kolejny o subskrybowaniu kanału. Jest klucz i o łapkach w górę idziemy. O! A, już idziemy, idziemy, idziemy. Widzieliście to? To były oczy, to były oczy, ale na szczęście w nie nie spojrzeliśmy. To były oczy. Jakbyśmy... Wow. Jakbyśmy spojrzeli w te oczy, by nas zabiły. A tutaj spadły szafy. Okej. Czat, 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 czat. Co to? Co to? Fałszywe drzwi. Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Odrzuciło go. Tej pułapki jeszcze nie widziałem. Fałszywe drzwi. Okej. Tu są prawidłowe. Drzwi numer 18. Wow. Dobra. Okej, tak to wygląda. Ciśniemy dalej. Ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Dobra, to takie zakratowanie oznacza, że trzeba sobie zejść na dół i poszukać odpowiedniej, co? Dźwigni. No więc idziemy. Idziemy sobie, idziemy, szukamy, coraz ciemniej tu jest. Okej, dobra, schodzimy w kanał. Idziemy za kumplem. No dobra, nie tu poszliśmy, się okazuje. Wajcha jest za tymi kratami, więc musimy wrócić. A, wrócić, to jest drugi kanał, dobra, okej. Okej, okej, okej. Wstajemy. Wstajemy, wstajemy. Tu idziemy, tu skręcamy. Beczki z winem, okej. No, podchodzimy bliżej. I wajcha w dół. Bum. Idziemy, wracamy, dobra. Mamy to.
Mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to. Wracamy. No jestem ciekaw, kto zginie pierwszy. Ja czy on? <laughs> Wolę chyba nie wiedzieć, ale dobra. Otwarte tutaj są kraty. Idziemy dalej. Drzwi numer 20. Uuu, dobra, nam idzie. Dobrze nam idzie. Naprawdę dobrze nam idzie. Co to stacja benzynowa? O, o. Szukamy szafy, szukamy szafy. Widzieliście to migotanie tych świateł? Zbliża się, zbliża się, zbliża się, zbliża się. Jest! Poszedł. Poszedł raz, widzieliście? Zawsze po nim jest ciemno. Jest, był raz. No, nam się fartnęło. To nam się fartnęło. Co jest? Kumpel, idziesz? Co się stało? Ej, chłopie, idziemy. Coś tam jest. Chłopie, idziemy? Coś zgubił. Co zgubiłeś? Zapalniczka. Mamy zapalniczkę. Dobra, jest dobrze, jest moc. Jest moc, jest zapalniczka, jest dobrze. Zaraz ciekawe, jak szybko nam się wyprztyka. Czego szukasz? Gdzie idziesz? Dokąd zmierzasz? Dobra, idziemy dalej, ciśniemy. Co tu jest? Drzwi numer 21. BUM! A! No dobra. Okej. To teraz fałszywe drzwi zaatakowały mnie. No dobra. Każdego widzę musi to czekać. Ale widzieliście to? Jedna z pułapek, fałszywe drzwi. No dobra. Musi być i tak. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy. Uuu, ale ciemno, ale ciemno, ale ciemno, ale ciemno. Dobra, zapalimy sobie zapalniczkę, jest od razu trochę lepiej. Najgorsze w tych ciemnych pomieszczeniach jest to, że nigdy nie wiesz, co cię może zaatakować. Nigdy nie wiesz. No, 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 trafmy w te drzwi. Jezus Maria, co jest ze mną? To już chyba ta godzina robi swoje. Dobra, ujo! Co to? Co to? To był dobry jumpscare. Dobra. Dobra, tu się przestraszyłem, nie powiem. Drzwi numer 25. Dobrze nam idzie. Bardzo dobrze. Ale już pasek HP jest na wykończeniu, nie wiem, czy widzicie. Podejrzewam, że ja padnę szybciej od mojego kolegi, no ale... Dobra, bawimy się. Bawimy się. Drzwi numer... A, już nie widziałem nawet dobrze.
Włączamy zapalniczkę. Idziemy, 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 idziemy. Jest ciemniutko. Oświetlone jest tylko poprzez zapalniczkę, do której już paliwo się kończy. No, niedobrze, Jezu, niedobrze. Dobra. Schodzimy na dół, bo trzeba. Zaraz nam się zgasi światło. Bum, dziękujemy. No widać tylko kolegę i ściany. Idziemy trochę na oślep. Boicie się już? Ja się trochę boję. Standardowo nie zapominamy o łapkach w górę i subach. Idziemy na dół, idziemy na dół, idziemy na dół. Coś widać. Jest dookoła mnie ciemno, tu jest ciemno. Tylko grać w doorsy. Tylko grać w doorsy. No idę przecież. No co jest? Co tutaj? Na pewno? No dobra, ciśniemy. No dobra, standardowo tu. Tak, już włączyłeś? Włączyłeś. Tak, na pewno? Ale na pewno? Ale może jednak. Dobra. Ale na pewno. Dobra, dobra. Mamy dawaj w dół. Mamy. Dobra, mamy to. A też ci zgasło. Dobra, idziemy, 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 wracamy. Wracamy, wracamy, wracamy. Wracamy, wracamy, wracamy. Zobaczymy, co nas czeka. O, drzwi są otwarte. Drzwi są otwarte. O, ale piorun. Co jest? No nie, nie mówcie. Nie, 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 nie. No dobra, to jak widać Rashi złapał mnie. Nie zapominajcie o łapkach w górę, o subach, a ja będę robił tego filmu typu dalej. Będziemy się cieszyć razem. Dzięki serdeczne. Widzimy się.